Dokończ zdanie, wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. To jest zadanie 31. Wszystkich liczb naturalnych trzycyfrowych o sumie cyfr równej 3 jest. No i teraz mamy liczby trzycyfrowe, które mają sumę równą 3. No to w zasadzie tutaj wiele nic innego jak po prostu wpisanie tych cyfr, no nie mamy tak do zrobienia. Czyli najprostsza 1, 1, 1. Tak? 1 plus 1 plus 1 to jest 3. Kolejna z jedynką na początku to będzie 1, 0, 2. Z jedynką na początku może być jeszcze 1, 2, 0. No i z jedynką to już się w zasadzie nam te wszystkie możliwości skończyły. Później mamy z dwójką na początku 2, 0, 1, ewentualnie 1, 0 przestawimy, czyli 2, 1, 0. No i z dwójką to się skończyło na początek. Zera na początku mieć nie możemy, bo wtedy mielibyśmy liczbę dwucyfrową. No ale jest jeszcze możliwość, gdzie mamy 3, 0, 0. Czyli wychodzi nam raz, 2, 3, 4, 5, 6. Czyli odpowiedź D.